Ojciec przez część swojego życia był podoficerem zawodowym Wojska Polskiego. Między innymi przybył tu na kopalnię z batalionami górniczymi. Wy nawet nie wiecie, co to jest. Ale bataliony górnicze to był właśnie wymysł komunistów na ukaranie synów członków podziemia reakcyjnego za to, że byli w tych oddziałach podziemnych, to potem w PRL-u ich synowie musieli odsłużyć karnie w jednostkach wojskowych służbę wojskową, czyli 2 lata służby, praca, ćwiczenia i tak na ogół, na okrągło. To można by powiedzieć, że nie był komunistą, ale w pewnym sensie wspierał ich, no bo jak był członkiem tego aparatu ucisku, no to można powiedzieć, że coś z tym było. Z tym, że u nas w domu tych wartości komunistycznych nie popieraliśmy. Wręcz jak można popierać, jak moja mama pochodziła z Wołynia, przeżyła pogrom wołyński, przeżyła prześladowania Sowietów, bo w 1939 roku, 17 września, nagle się obudziła nie w Polsce, nie w Rzeczypospolitej, tylko w Związku Radzieckim, bo cały Wołyń, całe Podole zostało wcielone do Związku Radzieckiego. Także trudno jest to określić jednoznacznie. Na pewno nie popierali, byli przeciwnikami. No i to, że do niczego wielkiego mój ojciec nie doszedł, bo po skończonej służbie wojskowej, po zdemobilizowaniu, przejściu do cywila pracował na kopalni jako zwykły górnik. No i stąd ja się też tu wziąłem. Mieszkaliśmy bardzo blisko kopalni, bo budynek górniczy to jest przy ulicy, wojskowy budynek jest przy ulicy Galusa 20, tu zaraz za pawilonem handlowym, a te bloki, które tu widzicie naprzeciw, to był teren jednostki wojskowej batalionu górniczego Wujek.
Nie, nie miałem o co mieć żalu, bo w każdym razie miałem wpajany od małego patriotyzm, bo ci żołnierze, którzy pracowali, byli podwładnymi mojego ojca, często przebywali u nas zupełnie nie za swoje winy odbywali karną służbę wojskową. A na dodatek ostatni pobór to byli tak zwani synowie kułaków. Żeby to wam wyjaśnić, to powiem tylko krótko, że na wskutek manifestu PKWN-u z 22 lipca bezrolni chłopi otrzymali ziemię z nadania. I ci, którzy dostali więcej niż 3 hektary, w 1953 roku zostali przez władze polskie uznani za kułaków. Bo w ten czas zaczęto tworzyć w Polsce państwowe gospodarstwa rolne, po sowiecku kołchozy, i zaczęto tę nadaną ziemię tym bezrolnym chłopom odbierać po to, żeby mogli tworzyć państwowe gospodarstwa rolne. Kto odmawiał, kto się temu sprzeciwiał, syna wcielano do karnej jednostki tak zwanych batalionów górniczych. Tak to na Górnym Śląsku u nas tu było do 58 roku. Dopiero po 58 roku jednostki przestały istnieć. Właściwie zostały już wcześniej rozwiązane, bo w 56 roku, ale w naszym przypadku ten batalion górniczy tu na kopalni Wujek był najdłużej, bo do 58 roku. Nie spodziewaliśmy się, że po raz kolejny władza ludowa wystąpi przeciwko swojemu suwerenowi, że wyprowadzi przeciwko robotnikom wojsko i milicję. Po 70 roku myśleliśmy się, że to był pierwszy i ostatni raz. Okazało się, że nasze przypuszczenia były złudne. Potwierdziło tylko fakt, że komuniści nie liczyli się z ludźmi. Dla nich najważniejsze było zachowanie władzy i trzymanie się tej władzy jak rzep psiego ogona. Nie dali się oderwać. No, na pewno dużo emocji w tym było. A potem dochodziły różne rzeczy, które potęgowały tą determinację.
Moment, kiedy już nas okrążono, zamknięto szczelnym kordonem milicyjno-wojskowym, nie pozwalano wychodzić, to też determinował sprzeciw ludzi. A jeżeli żeśmy zobaczyli, że przeciwko nam sprowadzono tu hordy pancerne, czołgi, wozy bojowe piechoty, armatki wodne, helikoptery, no to tym bardziej nasza determinacja w tym sprzeciwie rosła. Tak dobrze, że się udało nad tym zapanować. Z tą odpowiedzialnością to jest różnie. Mogę powiedzieć, że nie czuję się odpowiedzialny z tego powodu, że ja o niczym sam nie decydowałem. O przystąpieniu do strajku decydowała załoga na masówkach. Przez aklamację głosowaliśmy, kto jest za przystąpieniem do strajku. Jeżeli w pomieszczeniach łaźni łańcuszkowych było około 1,5 tysiąca górników, za była większość. Przy pytaniu, kto jest przeciw, nie pojawiła się ani jedna ręka. Było parę tylko osób, które wstrzymało się od głosowania, no ale większość zadecydowała, że strajkujemy. I potem tą sprawę powtarzaliśmy kilkakrotnie, ponieważ do strajku żeśmy przystępowali zmianami, każda zmiana osobno, każda zmiana wybierała swój komitet, podejmowała swoje postulaty, a poza tym w takim gronie wiecie, jak się decyduje. Co jeden, to inny głos. Dlatego żeśmy podjęli decyzję, że łączymy te trzy komitety strajkowe z poszczególnych zmian, sumujemy postulaty, które zostały dostarczone do dyrekcji. Oprócz trzech pierwszych postulatów opracowanych przez ranną zmianę doszedł postulat zmiany drugiej, czyli odwołanie stanu wojennego na terytorium Polski i postulat nocnej zmiany uwolnienia wszystkich więźniów politycznych. I w sumie mieliśmy 5 postulatów. Uwolnienie Jana Ludwiczaka, przestrzeganie podpisanych porozumień w Jastrzębiu, niewyciąganie konsekwencji w stosunku do strajkujących, uwolnienia więźniów politycznych i odwołanie stanu wojennego. I te 5 postulatów nie było już do przyjęcia przez komisarza wojskowego. Żądał od nas tylko jednego: przerwania strajku i udania się do pracy. No i w ten czas załoga na masówkach decydowała, czy kontynuujemy strajk, czy idziemy do pracy. Nie były żadne decyzje podejmowane jednoosobowo.
Jedyną decyzję, którą podjąłem jednoosobowo, była w nocy z 15 na 16 grudnia, kiedy podjąłem decyzję o wyłączeniu energii elektrycznej w warsztacie mechanicznym. Według mojej oceny ja tak krytycznie młodzieży nie oceniam. Ja uważam, że mamy bardzo świetną młodzież, tylko że z tą młodzieżą nie wszyscy potrafią pracować. Swojego czasu nie mieli dużego wyboru. Nie było internetu, to ich wiedza na pewne wydarzenia w świecie była bardzo znikoma. Chyba że ktoś słuchał wrogi radiostacji Głos Ameryki lub Wolna Europa, no to w ten czas mógł się dowiedzieć coś więcej. Ale to było też zabronione, jeżeli sąsiad doniósł, to się miało wielkie nieprzyjemności, po prostu można było być za to też skazany na pobyt w więzieniu. Takie żeśmy mieli swobody obywatelskie. Nie wiem, na ile jest ukształtowana wasza wiedza na temat PRL-u, okresu po przemianach, czyli po 70 roku czy 89 roku, bo to wszystko zależy, w jaki sposób pracują z wami w szkole, na jakie tematy rozmawiacie w domu z rodzicami, co jest tematem tabu w domu, bo nie wszędzie w domach na ten temat się rozmawia. Nie wszędzie chcą rodzice rozmawiać na temat komunistów, no bo często sami byli w ten mechanizm zaprzęgnięty w różny sposób. Ile lat jest od stanu wojennego w tym roku?
43, 3, 2.
42 lata jest od stanu wojennego. Przez 30 przeszło lat temat był tematem zakazanym. Nie mogliśmy się przebić nigdzie w mediach ogólnopolskich z informacją o tych wydarzeniach. Dopiero w 80 roku, kiedy został wybudowany pomnik, odsłonięty, zaczęła funkcjonować stowarzyszenie, które nosiło nazwę Komitet Pamięci. Próbowaliśmy się z tymi informacjami na temat stanu wojennego, wydarzeniach w kopalni Wujek przebić na antenę ogólnopolską, telewizyjną czy radiową. Był wielki problem. Do momentu, kiedy Ośrodek telewizji katowickiej przejęła nowa ekipa. To nie było w ogóle mowy, nie mieliśmy prawie wstępu do telewizji na antenę. Dopóki w naszym społeczeństwie nie zacznie funkcjonować to, że my młodzież wychowujemy, my młodzież kształcimy, a kształcimy ją według prawd, a nie według prawdy zakłamanej, no to w jaki sposób ta młodzież ma być chowana? W jaki sposób uczyć młode pokolenie patriotyzmu do swojego kraju, jak w większości tu rządzili obcy? A rządzenie przy użyciu pałki i kordonów milicji to też nie jest dobre rządzenie, bo wtedy ze strony narodu następuje opór. I tak myśmy też powstali. Zrodziliśmy się z oporu, no i przyszło za to zapłacić największą ofiarę. Niektórzy oddali swoje życie. Ja z chwilą wyjścia z więzienia podjąłem taką decyzję, że dopóki mi starczy sił, będę robił wszystko, żeby prawdę o tych wydarzeniach na kopalni Wujek szerzyć. Dlatego założyłem byłem członkiem Społecznego Komitetu Budowy Pomnika. Wybudowaliśmy pomnik, który został odsłonięty w 10. rocznicę od tych tragicznych wydarzeń, czyli w 1991 roku. Następnie komitet został przekształcony w Komitet Pamięci. Jak sama nazwa mówi, pamięć, kultywowanie pamięci, szerzenie tej pamięci. To było naszym zadaniem i tą misję spełnię do dzisiaj. Bo potem powstaje Śląskie Centrum Wolności i Solidarności, gdzie również się włączamy w ten ruch. No i pełnę tu tą służbę dalej. To jest najtrudniejsze pytanie, na które nie idzie jednoznacznie odpowiedzieć. Bo cóż tu oceniać, czy warto było? Można to podzielić na dwie odpowiedzi. Jeżeli powiedziałbym o zaraz, bez ogródek, że warto było, to ktoś mi powie, no szalony, niepełen rozumu, przecież zginęli ludzie. I to też jest prawda. Dlatego trzeba to mówić stopniowo i rozdzielać, warunkowo określając to, czy warto było. Na pewno dla przemian, które w Polsce nastąpiły po naszych wystąpieniach, było warto.
Angażować się. W każdą działalność się angażować, tylko zawsze pamiętać o jednym. Gdzie jest, skąd żeście wyszli, do czego zmierzacie i żeby zachować swoją tożsamość. Nie dać się zwieść tym obietnicom, bo jeżeli ktoś ma w założeniu to, żeby za wszelką cenę dochrapać się do stanowiska, do majątku, nawet po trupach, no to taka postawa jest niewłaściwa, nie dla mnie w każdym razie.